Jednym z głównych zagadnień początków odbudowy było zagadnienie unowocześnienia metod budownictwa, tak aby sprostać zadaniu odbudowy miasta, odbudowy Polski w okresie niedoborów, braków materiałów, braku rąk do pracy. I odpowiedzią na to, odpowiedzią rządu, ale też architektów, było zwrócenie się w stronę nowych technologii, nowych materiałów, nowoczesności. I tak odbudowa była okresem modernizacji, unowocześnienia, unowocześnienia myślenia o architekturze, unowocześnienia technologii budowlanych i realizacji wizji, które już od dekad funkcjonowały w debacie architektonicznej w Polsce i na świecie. I tutaj w tej sali mogą Państwo zobaczyć kilka przykładów um, architektury czy założeń architektonicznych, czy budynków zbudowanych z gruzobetonu. Gruzobetonu, którego użycie stało się synonimem nowoczesnego budownictwa w powojennej Warszawie. Na przykładzie budynków tutaj prezentowanych możemy zobaczyć, że nowoczesność była na różne sposoby definiowana. Nowoczesność definiowana w perspektywie politycznej, społecznej, architektonicznej. I tak, w głębi sali na, na ścianie widzą Państwo mapę. Mapę, która wskazuje na różnorodne budynki, które w przestrzeni miasta są do dzisiaj, a które zostały właśnie wybudowane w latach czterdziestych przy użyciu tej nowej technologii, technologii produkcji nowych materiałów z gruzu, gruzobetonu. Budynki te to są zarówno pojedyncze realizacje, jak Ministerstwo Przemysłu i Handlu na Placu Trzech Krzyży, a także duże założenia osiedlowe. Pierwsze osiedla robotnicze powojennej Warszawy. Tu najbardziej znanym przykładem jest Muranów Południowy, ale jest też osiedle Koło dwa, czy inne osiedla tamtego okresu. We wszystkich nich w różnym stopniu użyte zostały pustaki gruzobetonowe i nowe rozwiązania technologiczne w budownictwie. Na ścianie po lewej stronie widzimy różne wyimki, zdjęcia, informacje, dokumenty odnoszące się do, do osiedli i realizacji gruzobetonowych w Warszawie i konkretnie ich twórców, to znaczy i twórczyń. Z jednej strony e, mamy historię Bohdana Lacherta, e, który od właściwie czterdziestego piątego roku był ogromnym zwolennikiem i promotorem gruzobetonu w architekturze, architektem bardzo zaangażowanym w tą technologię, bo widział w niej pewien wyraz powojennego okresu, okresu powojennej odbudowy, czego przykładem najważniejszym w jego twórczości stało się osiedle Muranów Południowy, które jest do dziś uznawane za osiedle monument, zbudowany z gruzobetonu na miejscu getta warszawskiego. I to osiedle nadało mu taki symboliczny wymiar, tak? Wymiar materiału, który pamięta. Pamięta przeszłość i krew, tak jak sam pisał, sam Lachert pisał, jest krwią Warszawy przelaną przez, w trakcie wojny przez niemieckiego okupanta. Z drugiej strony mamy takie, prezentujemy tutaj wizje bardziej modernistyczne, niezwiązane z przeszłością, a bardziej patrzące w przyszłość, to znaczy osiedle Koło dwa projektu Heleny i Szymona Syrkusów. Jest to osiedle jeden z najlepszych i najważniejszych przykładów architektury modernistycznej, mieszkaniowej w powojennej Polsce, ale też w powojennej Europie. I osiedle to było realizowane przez Warszawską Spółdzielnię Mieszkaniową i Społeczne Przedsiębiorstwo Budowlane, które zajmowało się budownictwem w ramach spółdzielni. I w porozumieniu z inżynierami i pracownikami przedsiębiorstwa, architekci i architektki Helena i Szymon Syrkusowie założyli na budowie osiedla eksperymentalny poligon prefabrykacji, bo ich ambicją była realizacja osiedla w całości bez użycia tradycyjnych materiałów, czyli drewna i cegieł, co się udało. Udało się do tego stopnia, że projekt ten miał zostać powielony w wielu innych miejscach Warszawy i, i rzeczywiście osie- podobne osiedle zaczęło się budować na Pradze, tak zwane osiedla Praga jeden. Jednak zmiany polityczne i organizacyjne przemysłu budowlanego i procesu budowy związane z wprowadzeniem gospodarki stalinowskiej z końcem lat czterdziestych i początkiem lat pięćdziesiątych sprawiły, że plany te nie doszły do skutku, a architekci musieli złożyć samokrytykę. Na środku sali widzą Państwo też współczesną rzeźbę, rzeźbę autorstwa Moniki Sosnowskiej. Jest to rzeźba, która nie pochodzi z lat czterdziestych, jednak w dużym stopniu wprowadza nas w temat materiałów, które były używane w tamtej, w architekturze nowoczesnej. W rzeźbie widzimy użycie um, prętów zbrojeniowych, betonu czy kawałków stalowej bramy. I, i w tym sensie rzeźba wprowadza temat um, architektury modernistycznej jako architektury związanej z konkretnymi materiałami, z konkretnymi formami wyrazu, z materiałami, które same w sobie były nowoczesne i to właśnie użycie tych materiałów dawało jej ten nowoczesny charakter. Jeśli chcą się Państwo dowiedzieć więcej o historii odzyskiwania, recyklingu i produkcji materiałów z gruzu, a także architektury gruzobetonowej, zachęcam do zapoznania się z tekstem mojego autorstwa w publikacji towarzyszącej wystawie, który opisuje historię zgruzowstania Warszawy.